Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znajdujemy się na rynku w Muzeum Instrumentów Muzycznych. Największe, jedyne tego typu muzeum w Polsce.
Dodatkowo zlokalizowane w bardzo chwalebnym miejscu, bo w kamieniczce, zabytkowej kamieniczce gotyckiej, która znajduje się na rogu Starego Rynku i ulicy Woźnej. Kamieniczce, w której na początku XX wieku znajdowała się z kolei słynna winiaria Golden Ringów, w której z kolei zatrudniona była pani Jadwiga Jakubczak.
Czyli ta słynna bamberka.
Słynna bamberka tutaj z rynku z Pawliczka.
No ale Muzeum Instrumentów Muzycznych ma nowe brzmienie. Stare instrumenty, które ożyły dzięki tabletom, dzięki muzyce, która jest właśnie tutaj na miejscu do wypożyczenia. Słuchawki, sprzęt, głośniki. Dzięki temu można fajnie zobaczyć muzeum i poznać niezłe utwory. Idziemy?
Idziemy.
Do zobaczenia na ekspozycji.
A ja idę do pana kierownika. Byłem tutaj wielokrotnie. Przed parą lat byliśmy z kamerą. Weszliśmy dzisiaj, ale do muzeum zupełnie innego niż dotychczas. Zdałoby się eksponaty te same. Nie zupełnie, inaczej to wygląda. Ale gwoli sprawiedliwości i porządku. Jaka była geneza Muzeum Instrumentów Muzycznych? Z reguły tego rodzaju placówki rozpoczynają się od zbiorów kolekcjonerskich. Czy tutaj było podobnie?
Tak, bardzo często tak się dzieje. Na przykład muzeum w Brukseli powstało z olbrzymiej kolekcji Machiona, długoletniego badacza instrumentów, a tutaj mieliśmy troszeczkę podobną sytuację. Co prawda bardziej lokalnie, ale Zdzisław Szulc, który miał swoją kolekcję instrumentów, który się bardzo interesował instrumentami, po II wojnie światowej zaczął starania o to, żeby takie muzeum powstało. Mając jakieś szczątki swojej kolekcji, można powiedzieć, bo tylko nie przetrwała ona cała niestety zawieruchy wojennej, zgłosił taki pomysł do ministerstwa i bardzo krótko po II wojnie światowej w 1949 roku uzyskał zgodę na tym, żeby powstało Muzeum Instrumentów Muzycznych przy, wtedy jeszcze to było Muzeum Wielkopolskie. Jeszcze nie było to Muzeum Narodowe i wszystko się mieściło w tym miejscu, w którym teraz jest gmach główny Muzeum Narodowego. A tutaj Przeniosło się muzeum, czyli w te kamieniczki, w te przestrzenie w latach 50.
Znaczy idealny scenariusz, idealna sceneria, idealne warunki do działania. Wiadomo, że muzeum zawsze było znane z tego, że nie tylko eksponowało poszczególne instrumenty, nie tylko opisywało je. Były zawsze znane choćby sylwestrowe koncerty w sali Groblicza, które miały swoją atmosferę, ale raczej dla koneserów muzyki. W tej chwili to muzeum już jest inne. Inaczej funkcjonuje, inaczej działa.
Do 2017 roku Muzeum Instrumentów Muzycznych było takim tradycyjnym muzeum, gdzie przechodziło się przez salę, oglądało się gabloty, oglądało się głównie instrumenty muzyczne, ale nie było muzyki w tle. Zmieniło się i to naprawdę na dobre. Prawda, panie Patryku?
Tak, oczywiście. Jest zupełnie inna koncepcja prezentowania instrumentów. Już nie prezentujemy ich w grupach, tak jak na przykład instrumenty dęte, instrumenty smyczkowe, ale postawiliśmy na to, żeby pokazać te instrumenty poprzez kontekst epoki. Także w każdej sali mamy jakieś zagadnienie, poczynając od późnego średniowiecza na parterze, po XX wiek na drugim piętrze. Ostatnia sala poświęcona awangardzie XX wieku. Wszystkie instrumenty są w jakichś konkretnych zespołach, w kontekście osadzone, a drugie piętro to piętro, które jest poświęcone muzyce kultur świata. Bardzo wielobarwne piętro, przepięknie zaaranżowane. No i do tego mamy zupełnie nowy sposób zwiedzania, bardzo intuicyjny.
Czyli te 2000 instrumentów w tych 16 salach można cały czas oglądać, ale w inny sposób, tak, pani Joanno? Pani Anna Lewandowska, która jest twórczynią aranżacji muzeum.
Tak, zgadza się.
Bardzo ciekawe, naprawdę warto przyjść i zobaczyć. Ale w jaki sposób się zwiedza dzisiaj muzeum?
Muzeum przede wszystkim zostało udźwiękowione. Tak? Zwiedzający dzisiaj, wchodząc do muzeum, indywidualnie wypożycza sobie tablet z słuchawkami.
No właśnie tak w ten sposób. Spokojnie może oglądać wszystko, co w muzeum jest zaprezentowane.
Dokładnie. Zgadza się. Jest ścieżka zwiedzania taka 60-minutowa, która dostępna jest właśnie tutaj z pozycji tabletu. Zwiedzający przede wszystkim wchodzi w poszczególne sale, gdzie każda z tych sal ma odrębny znak graficzny wprowadzający w konkretną epokę.
Czyli właśnie ta grafika, która jest, pojawia się w każdej sali. Gdzieś tam pojawi się Wieniawski, może pojawi się Liszt. To wszystko pani stworzyła?
Tak, zostały dokładnie, wszystkie rysunki zostały przeze mnie tutaj stworzone.
Ręcznie? Pani namalowała, narysowała to?
Oczywiście tutaj odbyło się to wszystko za pomocą współpracy tutaj z Patrykiem Frankowskim. Wspólnie wybraliśmy takie grafiki, które oddają charakter danej epoki, no bo tutaj właśnie przedstawiamy te instrumenty poprzez kontekst właśnie ich, epokę zespołu, czy też tradycji, tak, czy też te postacie, które wszystkie się znajdują, co jest istotne, one wprowadzają do tych tematów, które się znajdują na gablotach.
To są adekwatne grafiki, tak? To, co mamy w tablecie, bez problemu po prostu odnajdujemy na dolnej części gabloty, tak? Wszystkie grafiki.
Ważne, żeby zaznaczyć, tablet jest wypożyczany dla osób indywidualnych. Jeżeli przychodzimy z grupą, to wtedy przewodnik włącza z mikrofonu, czy bardziej z głośnika, muzykę, która jest w danej sali takim tematem przewodnim.
Sala drugiej połowy XVIII wieku. Charakterystyczne instrumenty, ale także charakterystyczne postacie. Druga połowa XVIII wieku, no to wiadomo, z jednej strony Wolfgang Amadeusz Mozart, wspaniała postać, wyjaśniać nie trzeba. No i mało znany jako muzyk król Prus Fryderyk II Wielki. Nie wiemy o tym, że Fryderyk II nie tylko był wodzem, nie tylko politykiem, wielkim cynikiem w polityce, ale także był utalentowanym kompozytorem i muzykiem z upodobaniem grającym na flecie. Co z tego, proszę pana, mamy tu w tej sali?
No, to jest właśnie sala poświęcona dworowi berlińskiemu z postaciami właśnie Fryderyka II i Karla Filipa Emanuela Bacha, który tam działał, wybitnego kompozytora, twórcy takiego, no, twórcy piszącego w stylu Empfindsamkeit, czyli takim uczuciowym na klawikordzie, ale mamy tutaj instrumenty związane właśnie z Karlem Filipem Emanuelem Bachem i Fryderykiem II, na przykład ten klawesyn, wybitny instrument z pracowni jednego z najlepszych budowniczych angielskich, Burkharda Schudiego, który powstał na zamówienie Fryderyka II.
Były cztery, zdaje się.
Były cztery, tak? Cztery zamówił Fryderyk II. Wszystkie do dzisiejszych czasów przetrwały jedynie trzy instrumenty. Jeden jest u nas w muzeum. No i to jest instrument, na którym grał Karl Philipp Emanuel Bach, który akompaniował Fryderykowi II, a żeby jeszcze było ciekawiej, przed wyruszeniem do Poczdamu, do Niemiec, młody Mozart w czasie swojej tournée po stolicach Europy grał w Londynie na tym instrumencie w pracowni Burkharda Schudiego.
<laughs> No ale tutaj mamy jeszcze harmonikę szklaną, o trochę dla mnie upiornym dźwięku, jak ją włączymy. Są inne instrumenty, które charakteryzują tę epokę.
Tak.
Możemy jej nawet tutaj, to znaczy tej muzyki, można to posłuchać.
Możemy posłuchać. Oczywiście, chociażby na przykład przykład jakiegoś koncertu fletowego.
Program nasz to Mój Poznań, Moja Wielkopolska, czyli akcenty poznańskie i wielkopolskie w Muzeum Instrumentów Muzycznych również się znajdują. Ten dźwięk, który słyszeliśmy, co to był za instrument?
To były dudy wielkopolskie.
Dudy.
Tak, dudy wielkopolskie z okolic Pleszewa akurat instrument, ponieważ na W drugim piętrze muzeum mamy piętro poświęcone kulturom świata, w tym też oczywiście muzyce ludowej Polski. I mamy tutaj, jesteśmy w sali właśnie polskiej, gdzie mamy różne regiony. Podhale, Mazowsze, Beskid i Wielkopolskę aż w trzech wydaniach.
Beskid. No, muzeum jest w Wielkopolsce, więc tutaj ta gablota musi być bogata. Bo dudy i kozioł, tak? To są dwa różne instrumenty.
Tak, w Wielkopolsce dwa różne, one, to jest ten sam typ instrumentu, ale różnią się szczegółami, tak? I u nas mamy, w Wielkopolsce mamy kozła czarnego, białego, no i oczywiście również dudy wielkopolskie, jak i taki instrument troszeczkę używany do ćwiczeń, jakim są sierszęki, które mamy tutaj.
O, no to już mniej znane oczywiście. Poza dudami, kozioł, który tutaj jest w muzeum, można zobaczyć między innymi instrument fortepian Fryderyka Chopina, który został sprowadzony z Antonina, czyli też Wielkopolska, ale nie wiadomo do końca, czy grał na tym instrumencie.
Z Antonina, tak, znaczy? Dokładnie, ale w Antoninie znajdował się, pochodzi z podobnego okresu, w którym Chopin bywał w Antoninie, więc jakaś szansa na to jest.
Jeszcze nowość, czyli instrument Wieniawskiego.
Tak, instrument Wieniawskiego, skrzypce, które otrzymał Wieniawski, wygrywając konkurs kończący Akademię w Paryżu, instrument wybitnego francuskiego budowniczego Gaunda, na którym grywał, który też naprawił, wykorzystywał koncertowo. W pięknym stanie, piękny, zachowany, koncertowy ciągle. Mieliśmy nawet koncert sylwestrowy wykonany w całości na tym instrumencie. Będziemy go wykorzystywać. Piękny instrument właśnie, który był w posiadaniu Wieniawskiego.
Wiem, że pan jest specjalistą od trąbki i jest jeszcze tutaj w muzeum bardzo ważna sala poświęcona czemuś, czego już nie ma u nas w Poznaniu, czyli kolegiaty poznańskiej. Kapela, która grała kiedyś tam.
Kapela, tak, kapela, która
A ta trąbka wyjątkowa?
może nie tyle co wyjątkowa, co to był okres wyjątkowy, jeżeli chodzi o trąbkę, dlatego że akurat my mówimy o działalności kapeli Collegium Musicorum Posnaniensis, czyli tej kapeli farno-miejskiej, której statut jest z drugiej połowy XVIII wieku.
Tak jest.
I to był moment, gdzie kończyła jakby trąbka naturalna, uzyskiwała swój najwyższy, to był największy punkt w rozwoju, ale od razu jej największy upadek, <laughs> bo kończył się pewien etap w graniu na tym instrumencie, no i wtedy powstawały dosyć niesamowite kompozycje. Co prawda wątpię, żeby u nas tutaj w tej kapeli grali akurat te kompozycje, ale muzykę Haydna wykonywali, są zachowane rękopisy i msze Haydna były grane w kapeli właśnie farno-miejskiej w kolegiacie.
Te i inne instrumenty z Wielkopolski można zobaczyć na drugim piętrze. Teraz przeniesiemy się na resztę świata.
Din din ta din din taka din din ta ta kada taka din talam kadam ka dum talam kadam ka dum talam kadam ka.
I to, proszę Państwa, właśnie był utwór Mrdanga. Trudna nazwa, bo jesteśmy w regionie kultur świata, Indie, sala 14, 15, 16. To instrumenty, które pochodzą z różnych zakątków. Ten instrument bęben tak zwany, też tutaj mrdanga, ale jest tutaj instrument, który no, szokuje naprawdę. To instrument z kości ludzkich, z czaszek, prawda, panie Marku?
Z czaszek, no i z piszczenia.
I z piszczeli, tak?
Dokładnie, znajdujemy się obecnie w sali, gdzie za nami jest pierwsza gablota z instrumentami tybetańskimi, właśnie to, o których tutaj mówiliśmy, tych czaszkach.
Muzeum?
Natomiast dalej jest bardzo okazała gablota Indii.
Taka trochę właśnie na ten styl Taj Mahal może właśnie.
Pokazuje charakter Indii. Oczywiście to jest wszystko w nowoczesnej takiej odsłonie. Plus właśnie te gabloty, ta tematyka.
I ta przestrzeń, która tutaj też jest dla tych instrumentów.
Przestrzeń.
Wszystkich można...
Przestrzeń dla instrumentów, dla zwiedzających. Instrumenty też są ukazane, mają swoją przestrzeń, tak, niezbędną. Tutaj akurat prezentujemy te Indie, które są duże instrumenty, tak, i ta przestrzeń też pięknie je eksponuje.
Bo tu Indie, kawałeczek dalej jeszcze jest Ameryka Południowa i kolejne kontynenty.
Aż do Afryki.
Aż do Afryki.
Przeszliśmy przez całe muzeum. 2 lata trwała praca nad aranżacją, nad przygotowaniem. Wykonano wspaniałą, wielką pracę. Ale rodzi się pytanie, co dalej? Bo wiem, że to jeszcze nie koniec dzieła.
Dokładnie. Mamy zamiar dalej się rozwijać. Powstanie kilka pracowni jeszcze tutaj w obrębie muzeum. Chcemy też rozbudować salę Groblicza, tą naszą taką koncertową.
Słynna koncertowa sala. Koncerty noworoczne, no tak.
Dokładnie. Dokładnie. Będziemy oczywiście na pewno chcieli umuzycznić wszystkie tutaj, przynajmniej większość instrumentów znajdujących się na ekspozycji i wzbogacić je też o pozostałe materiały.
Czyli dalszy remont, uzupełnianie, rozszerzanie, a w magazynach jeszcze dużo czeka do pokazania.
Dokładnie.